Konwój z pięcioma tygrysami dotarł bezpiecznie do Hiszpanii. Ponad miesiąc temu tygrysy zostały uratowane z transportu w koszmarnych warunkach do Rosji. Dwa zostały w zoo w Człuchowie, dwa najsłabsze w Poznaniu. Te, które dotarły do Hiszpanii, czują się dobrze. Relacja wysłanniczki Faktów Katarzyny Górniak.
Wreszcie będą mieć wszystko, no może poza hiszpańskim słońcem. Polskie tygrysy z poznańskiego zoo dotarły wreszcie do azylu w pobliżu hiszpańskiego Alicante. Za moimi plecami trwa właśnie rozładunek trzeciego z pięciu tygrysów. I choć na zewnątrz jest dzisiaj zimno, ta atmosfera jest gorąca. Dosłownie kilkanaście minut temu jeden z tygrysów podczas rozładunku rozbił szkło w swoim kojcu, wydostając się na zewnątrz wybiegu.
Glass up here, and that's specially designed for animals that can be kept inside.
To szkło jest specjalnie zaprojektowane do trzymania zwierząt wewnątrz, ale ona przebiła je i jest teraz na zewnętrznym wybiegu.
She went through the glass. Now she's walking on the outside enclosure.
Musimy tu poczekać.
Now the, the, the team has checked the outside fence.
Pracownicy sprawdzają teraz, czy zewnętrzne ogrodzenie jest całe.
Na stresujący proces rozładunku każdy z tygrysów reagował inaczej. Softy już po kilkunastu minutach miło zaskoczyła swoich nowych opiekunów.
Leży i liże łapę. To dobry znak. Koty robią to, gdy są zrelaksowane.
Jechały czterdzieści dwie godziny przez całą Europę do azylu, który jest dla nich jak pięciogwiazdkowy hotel. Kiedy dotarły do swojego nowego domu, powitały je przeciągłe porykiwania ich nowych sąsiadów, dwudziestu sześciu dzikich kotów. Tygrysy wiele już przeszły. Tutaj ma być już teraz tylko lepiej. Katarzyna Górniak, Fakty, Hiszpania.